Sportowy Przegląd Tygodnia, Grzegorz Gabor. Dzień dobry. Dobra gra szczypiornistek Miejskiego Uczniowskiego Klubu Sportowego Skałka Śląsk przekłada się na cykliczne powołania do kadry reprezentacji Śląska, która już za kilka tygodni będzie walczyła o Mistrzostwo Polski. W ścisłym gronie zawodniczek, które będą walczyły o jeden z medali Mistrzostw Polski, znalazła się Julia Grzesista, która stawia sobie jasne cele.
Myślę, że mój wzrost mi pomoże bardzo w rzucaniu bramek i w zdobywaniu mistrza Polski dla województwa śląskiego.
Jakie cele sobie w tej dalszej perspektywie stawiasz? Bo to, że Mistrzostwo Polski, to wiemy, ale być może marzysz o czymś więcej z reprezentacją Śląska.
No, może niekoniecznie z reprezentacją Śląska, ale z reprezentacją Polski. Mam nadzieję, że będę powoływana na zgrupowania i liczę na to.
Kolejne pokolenia młodych szczypiornistek już szkolą się pod okiem trenera Andrzeja Gajczewskiego, który nie ukrywa satysfakcji, kiedy jego zawodniczki otrzymują powołania do kadry i mogą prezentować swoje niemałe umiejętności w całej Polsce.
No, bardzo się z tego cieszymy, że są takie osoby i to nie tylko sama Julka, bo Julka już jest teraz powoływana do kadry narodowej z rocznika juniorki młodszej, gdzie praktycznie jest ona w tym roczniku jedną z najmłodszych reprezentantek Polski. Już drugi raz była na zgrupowaniu kadry Polski w Szczyrku. A oprócz Julki, jeśli chodzi o kadrę Śląska, w roczniku tym starszym, który teraz będzie grał w czerwcu już olimpiadę, jest powołana tak samo nasza bramkarka Nikola Muras, a do tej nowo tworzonej kadry oprócz Julki Uliarczyk i Julii Grzesisty też jest w roczniku swoim w 2007 Nikola Muras. Także trójkę mamy tych nowych kadrowiczek z rocznikiem właściwym 2-7, w roczniku starszym jest ich dwójka, a w kadrze Polski jest na razie z naszych zawodniczek Julka Grzesista, także myślę, że tych zawodniczek gdzieś tam jeszcze się kiedyś nam uda dopracować więcej.
W oglądanym turnieju w ramach Mistrzostw Śląska dzieci MUKS Skałka Śląsk pokonał Grunwald Ruda Śląska 25-19, a drużynę do zwycięstwa poprowadziła Zuzanna Kudłacik, która rzuciła 11 bramek. Zwycięsko było również w drugim turniejowym meczu, w którym świętochłowiczanki wygrały ze Skarbkiem Tarnowskie Góry 30-14, pieczętując tym samym zwycięstwo w całych zawodach. Najwięcej tym razem do siatki rywalek trafiała Amelia Kudłacik, łącznie 11 razy. Nieco słabiej w ostatnim swoim pojedynku spisały się młodziczki, które uległy w Żorach tamtejszej Pogoni 25-35. Najwięcej bramek dla świętochłowiczanek zdobyła Julia Grzesista, w sumie 13. W ostatnią niedzielę kwietnia na basenie ekologicznym Ośrodka Sportu i Rekreacji Skałka, gdzie od ubiegłego roku mieści się boisko do plażowej piłki ręcznej, odbyło się zgrupowanie kadry juniorek młodszych i młodziczek, które przygotowują się do tegorocznych rozgrywek w szeregach reprezentacji Śląska.
Piłka ręczna plażowa staje się coraz bardziej popularniejsza i to jest naprawdę bardzo fajne, ponieważ to jest wspaniała dyscyplina.
Słońce, lato, piasek, a więc coś wspaniałego, szczególnie, że dziewczyny, które grają na hali, to w czerwcu jest ta przerwa i mają okazję jakby tą formę cały czas podtrzymywać. Tutaj to boisko jest super sprawą, bo w pobliżu nie ma takiego obiektu, na którym młodzież może trenować właśnie tą dyscyplinę, a więc no, wspaniale, wspaniale, że tutaj w Świętochłowicach powstało takie boisko.
Pani wspólnie z trenerem Andrzejem Gajczewskim będzie decydowała o tym, kto znajdzie się w tej ścisłej kadrze, jeżeli chodzi o piłkę ręczną na piasku. Trudny będzie wybór, jeżeli chodzi o reprezentację Śląska?
Szczerze mówiąc, to jest dopiero teraz drugie zgrupowanie, a więc ciężko jeszcze na ten moment powiedzieć, jaki jest poziom zawodniczek. Natomiast zawsze to jest trudny wybór. Jestem przekonana, że tutaj ten poziom będzie wyrównany, bo to już jest reprezentacja Śląska, a więc te dziewczyny na pewno będą na podobnym poziomie. Ale tutaj boisko zweryfikuje, piasek zweryfikuje i myślę, że nam pomoże w podjęciu tej trudnej decyzji.
Jak pani ocenia szanse reprezentacji Śląska? Tak jak pani powiedziała, trochę jeszcze o tym wcześniej, ale mówić, ale pewnie gdzieś tam już z tyłu głowy ma pani to poukładane. Jak pani ocenia szanse tych zawodniczek już na arenie ogólnopolskiej?
Ja jako sportowiec zawsze jakby swoje cele i cele swojej drużyny stawiam bardzo wysoko, a więc mam nadzieję i zrobię wszystko ja wraz z drugim trenerem, z pierwszym trenerem, z Andrzejem, żeby ten cel został osiągnięty i chcielibyśmy się zaprezentować z jak najlepszej strony. No i tam myślę, że po cichu licząc na to, że może będzie medal.
Wspólnie z Katarzyną Wilczek kadrę prowadzi Andrzej Gajczewski, a wspomagającym trenerem jest Piotr Herman. W szerokiej 36-osobowej kadrze znalazło się 7 świętochłowiczanek. Ścisłą kadrę Śląska, która wystąpi na Olimpiadzie Młodzieży, poznamy dopiero po kilku kolejnych zgrupowaniach. Miejmy nadzieję, z udziałem w rolach głównych również świętochłowiczanek. Rezerwy Naprzodu Lipiny rozpoczęły sezon. Ze względu na nie najlepszy stan murawy stadionu przy ulicy Łagiewnickiej 80 decyzją działaczy i trenerów z Lipin zawody odbyły się na sztucznej trawie boiska w Chorzowie. W 13. kolejce rozgrywek klasy B Naprzód 2 Lipiny zmierzył się z 1 FC Katowice. Lipinianie wystąpili wzmocnieni zawodnikami pierwszego zespołu, co było widać od pierwszych minut tego pojedynku. Szybko zdobyta bramka przez Naprzód dodatkowo ułożyła to spotkanie po myśli gospodarzy. Do przerwy Naprzód prowadził 3-0, aby ostatecznie wygrać pewnie 5-0. Na listę strzelców wpisali się Grzybowski, Pleszak, Fister, Nowak i Ociepka. W B-klasowej tabeli prowadzi Kamionka Mikołów. Naprzód 2 Lipiny zajmuje drugie miejsce z dorobkiem 18 punktów, tracąc do lidera 4.
Zaległości zaczęła odrabiać piłka kobieca. Świętochłowickie Tygryski wróciły do zajęć i szybko okazało się, że zapału i energii nie brakuje żadnej piłkarce, a co najważniejsze, cieszy przede wszystkim frekwencja wśród najmłodszych, których sporo pojawiło się na pierwszych zajęciach.
No tak to wygląda, że dziewczyny coraz chętniej garną się. Cieszymy się, że zwłaszcza w najmłodszej grupie jest coraz więcej dziewczyn, ale w pozostałych również, bo mamy też zespoły teraz U11, U13, seniorki czwartej lidze i tak naprawdę do każdego zespołu dołączają dziewczyny, że w sumie w okresie zimowym prawie 20 dziewczyn dołączyło do klubu.
Jeden z pierwszych treningów po przymusowej przerwie, widać, że jest moc, że jest energia i to chyba cieszy.
Na pewno cieszy, tym bardziej, że tak naprawdę to jest dzisiaj dla tej grupy akurat pierwszy trening. Wczoraj co prawda miały pierwszy trening już seniorki, ale dla tych najmłodszych i orliczek i młodziczek to jest pierwsza dzisiaj <laughs> zajęcia po przerwie przymusowej.
Wizytówką klubu zawsze pierwszy zespół, aczkolwiek młodzież, dzieciaki, dziewczynki w tym momencie też bardzo ważne. Chciałem zapytać o tą właśnie pierwszą drużynę występującą w czwartej lidze. Za moment wracacie do rozgrywek. Jak pan to wszystko widzi z fotela prezesa?
Startujemy tak naprawdę 9 maja. Liga startuje, ponieważ zostało w tej chwili tylko 5 zespołów. W przerwie zimowej wycofał się zespół z Mikołowa, także tutaj te rozgrywki będą trochę takie rozciągnięte w czasie. Natomiast no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Trudno powiedzieć tak naprawdę, bo o ile tutaj te dziewczyny jeszcze w międzyczasie w pandemii miały okres taki, że trenowały, to seniorki tak naprawdę od jesieni miały w zasadzie pauzę. Także to jest wielka niewiadoma, jak będzie wyglądała forma wszystkich zespołów tak naprawdę, bo wszystkie zespoły też są w takiej sytuacji jak my, że dzisiaj tak naprawdę czy wczoraj rozpoczęły dopiero przygotowania do sezonu. Ale będziemy walczyć o to, żeby zająć na pewno jak najwyższe miejsce w tabeli.
Z pewnością cieszy frekwencja, ale tak jak pan powiedział, wszystko pozostałe jest wielką niewiadomą. To, co najważniejsze, to fakt, że w każdej chwili można też do was dołączyć. Kto może zostać piłkarką?
W zasadzie w tej chwili do klubu może przyjść dziewczyna w każdym wieku, bo u nas najmłodsza dziewczynka w tej chwili to ma 4 lata, a tak naprawdę no, w seniorkach nie ma jakichś ograniczeń wiekowych. Zgłosiliśmy się też na wiosnę do Ligi D1, gdzie będziemy grać z drużynami złożonymi z chłopaków, po to, żeby też rocznik 2007, który do tej był taką luką, miał gdzie grać. Także w zasadzie zapraszamy wszystkie dziewczyny od tak naprawdę 4 latek do nawet dziewczyny, które mają 17 lat, zaczynają grę od seniorek i jeżeli tylko jest pasja i chęć, to zapraszamy bardzo na treningi. Seniorki mają 3 razy w tygodniu zajęcia, a grupy młodzieżowe we wtorki, czwartki 2 razy w tygodniu zajęcia.
Mimo krótkiego czasu, jaki minął od pierwszego treningu do pierwszego meczu, świętochłowiczanki pokazały, że nie zapomniały, jak się gra w piłkę i choć nie było łatwo, to jednak poszło całkiem nieźle. Zaczęło się nie najlepiej, bowiem w pojedynku Śląskiej Ligi Młodziczek Zawodniczek do lat 13 Tygryski uległy Czarnym Sosnowiec 1-8, a honorową bramkę dla miejscowej drużyny zdobyła Patrycja Skowron. Na pół gwizdka było w oglądanym pojedynku na boisku Orlika na Skałce, bowiem do Świętochłowic nie dojechał zespół z Mikołowa.
W związku z tym Tygryski miały okazję jedynie skonfrontować swoje umiejętności z drużyną UKKS Katowice, która okazała się lepsza. Zdobyte umiejętności jednak powinny procentować w kolejnych meczach, wszak na tym szczeblu, przypomnijmy, rywalizują tutaj drużyny złożone z dziewcząt mających 11 lat i mniej. Liczy się przede wszystkim dobra zabawa, a wynik zawsze jest sprawą drugorzędną, bowiem na zdobywanie laurów nadejdzie czas, co świętochłowiczanki udowodniły wśród starszych, a więc lidze młodzików, w której Tygryski rywalizują z zespołami złożonymi z chłopaków. W pierwszym meczu co prawda nie udało się pokonać rywali, ale świętochłowiczanki udowodniły, że żaden rywal im nie straszny i pozostawiły po sobie całkiem dobre wrażenie. Pierwsze oficjalne zawody w speedrowerze w tym roku odjechane. W turnieju o Puchar Koordynatora Okręgu Południowego, jaki odbył się w Częstochowie, będący tradycyjnie już otwarciem sezonu na południu Polski, bezkonkurencyjny okazał się Dawid Bas, zawodnik Śląska, który ukończył zawody z kompletem punktów, pozostawił w pokonanym polu reprezentanta gospodarzy Sebastiana Paruzela i Mateusza Złotnickiego, zawodnika Wiktorii Poczesna. Polska Federacja Klubów Speedrowerowych rozesłała zaproszenia na zgrupowanie polskich kadr narodowych, które zarówno w grupie kobiet, jak i mężczyzn zostały zaplanowane na długi weekend majowy we Wrocławiu. Jeśli chodzi o reprezentację pań, jak poinformował selekcjoner Paweł Rajczyk, powołania na zgrupowanie otrzymały wszystkie zawodniczki zrzeszone obecnie w polskich klubach, a więc także świętochłowiczanki Patrycja Pacek i Sandra Bielaczek. Natomiast wśród panów powołaniem do kadry seniorów otrzymał Dawid Bas, w kadrze juniorów natomiast znalazł się Marcel Krzykowski, który reprezentuje również barwy żużlowego Kolejarza Opole. Jak pogodzi te dwie dyscypliny, trudno powiedzieć, ale miejmy nadzieję, że się uda. Tą informacją kończymy Sportowy Przegląd Tygodnia. Dziękuję, do widzenia.